Cześć, witam serdecznie w drugim odcinku nowej serii Moja kolekcja płyt winylowych zagranica. Moi drodzy, w Polsce mieliśmy grupę A B C Andrzeja Nebeskiego. Okazało się, że w Wielkiej Brytanii w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym powstał zespół A B C również. E, moi drodzy, e, bardzo dużo e, widać wpływów e, w tej grupie, chociażby z ostatniego okresu e, działalności e, grupy Roxy Music e, Briana Ferry'ego, którym ta grupa się inspirowała. Natomiast ja e, mam tylko ich dwa albumy. Debiutancki, który ukazał się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim, e, zatytułowany The Lexicon of Love, i tę płytę uważam za najlepszą w ich dyskografii. Dlaczego? Dlatego, że utwór mm, The Look of Love e, zawsze będzie mi się kojarzył e, z programem trzecim Polskiego Radia. Był to jeden z dżingli. E, Tutaj wydanie z epoki, wydanie Vertigo, numer katalogowy sześćdziesiąt trzy pięćdziesiąt dziewięć zero dziewięćdziesiąt dziewięć. Grupa powstała w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym, tak jak powiedziałem, w Wielkiej Brytanii. Tutaj mamy, moi drodzy, zielone Vertigo, a do właśnie utworu The Look of Love z tej płyty mam bardzo duży sentyment. Natomiast panowie tutaj zrobili bardzo ciekawą rzecz, dlatego że, dlatego że jak gdyby utwór The Look of Love nagrali tutaj w czterech częściach, więc ta kompozycja zarówno mm, znajduje się w, na tej płycie jako normalny utwór, ale również jako tak zwany e, Eclipse, można by powiedzieć, biorąc pod uwagę e, album The Dark Side of the Moon zespołu Pink Floyd. E, tak wygląda <clears throat> okładka. No tutaj mamy to klasyczne zielone Vertigo. E, tak wygląda okładka jeszcze raz debiutanckiego albumu A B C, The Lexicon of Love. Proszę bardzo. E, natomiast kolejny album, który mam e, z dyskografii tego zespołu, to album e, czwarty tej grupy, Alphabet City, wydany w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym. Na tej płycie, moi drodzy, oczywiście dalej prym wiedzie lider zespołu Martin Fry. Natomiast tutaj Mamy oryginalną kopertę wewnętrzną z tekstami. To się chwali. W wypadka, w wypadku niemieckich płyt bardzo często się zdarza, że e, właśnie te płyty są kompletne. Numer katalogowy osiemset trzydzieści dwa trzysta dziewięćdziesiąt jeden kreska jeden, osiemdziesiąty siódmy rok i wydawnictwo e, Merkury. Wydawnictwo Merkury, wytwórnia znana chociażby z e, wydawania płyt e, grupy e, Rush czy chociażby Bon Jovi. Dwie płyty ich póki co, ale bardzo dobre płyty. Ja generalnie powiem szczerze, że oczywiście szanuję klasycznego rocka i wszystko, co z tym związane, natomiast jeżeli chodzi o takie popowe lata osiemdziesiąte, no mam do tego duży sentyment. Były to pierwsze rzeczy de facto, których słuchałem.